Siemanko, ja jestem Milan i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale odnośnie miniaturowych gitar. Proszę Państwa, zakupiłem kolejną miniaturową gitarę, tym razem SPRZK-1 Black. Jak dobrze pamiętacie, jakiś miesiąc temu, może troszkę więcej, wrzuciłem dla Was bardzo podobny materiał odnośnie właśnie miniaturowych gitar. W tamtym odcinku była to SPRZK-1 biała, a tutaj mamy SPRZK czarna. Ta gitara praktycznie niczym się nie będzie różniła od poprzedniej, tylko będzie, no jak to mówię tutaj, czarna, czyli będzie po prostu gitara czarna zamiast biała, ale odwzorowanie tej gitary, tak jak tutaj i w rzeczywistości, jest 1 do 1, więc co? Pudełeczko prezentuje się w taki oto sposób. Z przodu tak, z boku tak, drugi bok tak. Mamy tutaj takie też numery. Przypuszczam, że dzięki temu tutaj sprzedający wie, co sprzedaje, bo założę się, że on takich gitar ma dużo różnych. No i pudełko w tyle prezentuje się tak. Kiedyś tutaj kamerzysta stwierdził, że tutaj jest taka walizeczka jakby, nie?
Tak to trochę wygląda.
No.
Te zatrzaski i ta rączka taka imitacja w sensie.
Pudełko praktycznie jest identyczne takie jak na poprzednim odcinku. Te pudełka w ogóle się tutaj niczym nie różnią, moi drodzy. No i myślę, że temat pudełka mamy już omówiony. Więc myślę, że możemy sobie otwierać tą gitarę. Proszę Państwa, i co? Mamy tutaj standardowo pasek, jest to do gitary, ale ja tego paska wiadomo też nie będę otwierał, dlatego że ja nie zakładam tych pasków nigdy do tych gitar, bo moim zdaniem psuje to wygląd. Dlatego ten pasek zostanie w takim stanie, jak widzicie, nieotwartym. Damy sobie go na razie tutaj. Kolejna rzecz, mamy, proszę Państwa, stojak do gitary. Tak samo jak na tamtym odcinku, też się tutaj nic nie różni. Wiadomo, mamy stojaczek, tutaj wkładamy do... Tu mamy miejsce na gryf w tym oto miejscu. No i ta gitarka będzie sobie stać. Ja Wam zaraz to na spokojnie pokażę. Więc stojaczek, panie i panowie, tak się prezentuje. Chcę jeszcze dodać, zanim przejdziemy do gitary, że ta gitara została gdzie kupiona?
Prawdopodobnie przyszła ona do nas z Australii, gdyż płatność była w dolarach australijskich.
Australijskich, tak jest. Czyli łącznie za tą gitarę wyszło mnie około 100 ile złotych. Ile to było za jeden model?
Około 180, bo przesyłka była też bardzo droga.
Dokładnie tak. Przesyłka była droga, dlatego też tutaj może Wam się wydawać, że to jest dużo. Aczkolwiek powiem Wam, że dla mnie to nie jest dużo, bo te gitary, jakie są tutaj wykonane, są naprawdę zarąbiście zrobione. Oczywiście to jest robota ręczna tutaj tych gitar. Nikt Żadne maszyny nie tworzyły, tylko po prostu ludzie z pasji. No i proszę Państwa, uwaga, uwaga. Wyciągamy gitarkę kolejną. Jest to tym razem SPRZK-1. Tak się ona prezentuje, moi drodzy. Śliczna gitara. To jest taka sama jak właśnie ta na poprzednim odcinku, aczkolwiek no, różnią się tylko tutaj tymi kolorami. Ale tak ona się prezentuje z przodu. Tak się ona prezentuje w tyle. Bardzo piękna gitara. Starannie wykonana, tak jak wcześniej Wam wspominałem. Oczywiście mamy tutaj 6 strun. Mamy przełączniki w tym oto miejscu, miksowanie dźwięku, ja to tak zawsze na to mówiłem. No i co? Piękna kolejna gitara leci do kolekcji. Dla mnie jest śliczna. To mi się zawsze w tych gitarach podobały te wstawki w tym oto miejscu, które są. Ogólnie z reguły zawsze ta gitara mi się podobała w wersji białej. No tu mamy wersję czarną, aczkolwiek no, wydaje mi się, że jak jest dostępna... Jak jest też dostępny taki kolor na internecie, więc myślę, że warto mieć też czarną. No i co? Oczywiście macie jak coś w opisie link do tej strony, gdzie zostały kupione te gitary. Nie wiem, czy w opisie ja zawsze mam pod każdym filmem, jak tam promuję swoje linki, czy ogólnie jeszcze wstawię taki osobny link, nie wiem, zobaczę w sumie, nie pamiętam jak to robiłem. Na pewno będziecie mieli link do tej strony, gdzie te gitary zostały, gitary zostały zakupione. Przypominam Wam, że to jest czwarty odcinek właśnie z serii miniaturowych gitar. Moi drodzy, na razie to pudełko możemy sobie zamknąć. Przytrzymaj, kamerzysta, tą gitarę.
Oczywiście.
Ja sobie zrobię tak, po prostu na tym położymy. Też nagrywamy trochę w warunkach spartańskich, niestety, taki odcinek wyjątkowy, no ale myślę, że to nikomu też nie przeszkadza. No i uwaga, uwaga, mamy stojaczek, mamy gitarkę. No i wiadomo, wkładamy ją w taki oto sposób tutaj. No i ona sobie tak będzie stać kiedyś tam na półce. Ja oczywiście, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, tego paska nie będę zakładał do tej gitary, dlatego że no nie ma sensu, bo kiedyś tak próbowałem to założyć i powiem Wam szczerze, że no nie podobało mi się to, psuło mi to cały wygląd, urok tej gitary. W rzeczywistości jest no zupełnie inaczej, no ale też przypominam Wam, że to jest model miniaturowy, co nie zmienia faktu, że jest też w zestawie. No i moi drodzy, jeszcze w sumie ostatnią rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, jeszcze miejsce, gdzie mocujemy te paski, aczkolwiek jedno miejsce na te paski jest w tym oto miejscu, tutaj. Tutaj zaczepiamy te uchwyty, które są na przykład o tutaj.
A drugie miejsce jest o tutaj, czyli tak jak w oryginale, w tym oto miejscu. Moi drodzy, to tyle z takich filmów, z tego filmu w sumie. Wszystko już wycisnąłem z niego. Co chciałem Wam pokazać, to Wam pokazałem. Piękna gitara, model SPRZK1 Black. Świetna gitara, ja nie żałuję w ogóle grosza, że wydałem na to pieniądze, bo jak na robotę ręczną to jest naprawdę bardzo śliczna rzecz. 6 strun jest, elegancko tutaj, wszystko siedzi. Beautiful, beautiful. Widać, że ten, kto to stworzył, to miał po prostu talent i wyobraźnię. Także polecam jak coś, jak lubicie zbierać takie gitarki, kupujcie. No i w sumie mam jeszcze taką dla Was bardzo dobrą wiadomość, a mianowicie będzie jeszcze jeden taki odcinek właśnie z takiej serii miniaturowych gitar. Nie będę Wam zdradzał, co to jest za gitara, aczkolwiek będzie to też z Rammsteina, ale to już się dowiecie niebawem. Tymczasem zachęcam Was też do zostawienia subskrypcji na kanale Mistrzuniu Ziomek Milan, do zostawienia lajka no i koniecznie komentarza, co myślicie o tej gitarze. Czy Wam się podoba, czy nie. Dla mnie jest piękna. Także kończymy i do zobaczenia w kolejnym podobnym takim materiale na moim kanale YouTube. Wszystkiego dobrego życzymy Wam. Cześć!